Siema, siema, witam na kanale Krzysiek Recykling. To już siódmy filmik z serii. Ci, co mnie oglądają, to wiedzą, siódmy filmik z serii, co znalazłem dzisiaj na złomie. Pierwszy chyba taki najlepszy fant z pierwszego złomu. To był taki klucz, nie wiem, obstawiam, że to jest dziewiętnastka, osiemnastka nasadowe. Tu coś pisze po... chyba po języku niemieckim, to nie jest polski język. Więc jakaś niemiecka nasadka na grzechotkę, tą małą. Jedna czwarta bodajże, bo chyba jest jedna druga, jedna czwarta. Takie coś, fajna rzecz. Potem drugie na tym samym złomie znalazłem oryginalny śrubokręt z sygnaturą Ko-met, Ko-met Poland. Więc to nie jest jakieś byle gówno, tylko prawdziwa, porządna polska stal. Ko-met. Teraz widać. Potem jest taki wybijaczek. Dłuto. Coś taki z mniejszych, ale fajny. Przyda mi się, na pewno będę z tego korzystał. Takie coś. Piła. Ostra jak piernik. Też jakaś tutaj sygnatura jest. Ostra jak cholera. Zapewne polska. Pewnie P R L. Albo po, po P R L-u. Ostra jak cholera. To gdy w ogóle była malutko używana, bo mało używana. A po prostu taką stal kiedyś robili, że nie szło jej stępić tak szybko, tak jak te dzisiejsze gówna chińskie. I takie okularki mi się udało dorwać. Całkiem nawet niezniszczone. Troszeczkę brudne tylko. trzy M, Made in Taiwan. Więc także firma nie jest jakaś lipna. O, tu piszę Made in Taiwan. Także całkiem fajna firma. Made in Taiwan. No i takie rzeczy znalazłem dzisiaj na złomiku. O, teraz widać. Takie rzeczy. Ktoś powie, że gówno. Ja myślę, że przy-, mi przynajmniej bardzo się sprzydadzą. A wyhaczyłem to za całe dwa złote to wszystko. Siema, do następnego filmu. Zostaw łapkę w górę i suba, żeby wiedzieć, co wrzucam. Na razie.